Hej, ja jestem stekman10 i nagrywam filmik wraz z moim kumplem.
Szymonem!
Tak. No to właśnie makieta Star Wars, w której chodzi o pościg. Tak naprawdę to zakończone. Zacznijmy tutaj. Trzy statki. Właśnie tu widzimy tylko dwa, bo jeden jest tutaj zniszczony. Trzy statki łowców nagród uciekały z tajnymi danami, ale goniły go o takie dwa małe stateczki z Atlantisu. Dałem mnie tutaj, bo mi się tak bardzo podobały. Taki inny też. Taki mój własny transportowiec i ścigacz. I klony ich dogoniły i zniszczyły. I właśnie mamy jednego z tych moich wymyślonych łowców nagród. Kolejnego, jego ochroniarza, mojego wymyślonego. I tu drugiego, zabitego już, wszyscy są. I tutaj ich szef jest prowadzony w kajdankach do wozu transportowca. Tu droid, ten droid, jak on się nazywa?
Gdzie? Jaki?
Ten malutki, szary.
Nie wiem. Zapomniałem.
To jest droid szpiegowski.
A, no.
Plo Koon trzyma właśnie te tajne dane w ręce i gada z klonem jetpackiem.
Mhm.
To właśnie klony oglądają te statki. W tej pelerynce. To są ochroniarze ci moi właśnie zabici.
Aha.
A tutaj właśnie klony oglądają statki, tu leżą zabite klony, nie klony, droidy asasinowie. Tak, chyba tak, droidy asasinowie.
Tak.
Statek Plo Koona, tu stoi jego droidek. O, tutaj w ogóle klony łażą, a tu jest ochroniarz pilot, który sterował jednym z tych dwóch stateczków. I tu jest działko, które pomogło zniszczyć to. A tu właśnie mamy dwa klony, które przeszukują ten statek, w którym były dwa droidy asasinowie i się rozbił na pizzerni. Może chodzimy, ale tu mamy czterech policjantów, którzy zrobili barykadę i sterują ruchem. Tutaj, tutaj, tu i tutaj. I dużo bardzo różnych stateczków moich. I mam nadzieję, że w tej makiecie to wszystko. No to żegnam was, stekman10 i
Szymon!
hejo!